Ciche serce na każdy dzień. Czasem to, co najważniejsze, dzieje się w drodze, w codziennych krokach, spotkaniach, w zwyczajnym rytmie życia. Wolność serca rodzi się, gdy pozwalam sobie zostawić to, co mnie więzi, i podarować innym to, czym żyję. Miłość nie zawsze ma postać wielkich czynów. Często jest to po prostu obecność, dzielenie się sobą w prosty, cichy sposób. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.